Witaj! Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić obrazek niespodziankę. W tej części przygotujemy tą niespodziankę. Będzie potrzebna Ci kartka, ołówek, nożyczki, taśma klejąca, biała kredka, albo możesz użyć kartki w kolorze na przykład żółtym, to wtedy żółta kredka. Kredka w kolorze kartki, <laughs> to jest taka pierwsza niespodzianka. Będzie potrzebny też klej do papieru i karton, na który przykleisz kartkę. No dobra, to zaczynamy. Na kartce narysuj ołówkiem dowolny kształt. Chodzi o to, żeby rysunek był duży. Ja chcę zrobić taki wiosenny obrazek, więc narysuję po prostu kwiatek. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić. Na środku rysuję kółko. Chodzi o to, żeby narysować lekko, żeby ta kreseczka była jasna. Ja nie wiem, czy ją w ogóle tutaj widać. Widać. Delikatnie, lekko rysujemy kółeczko, no albo możesz narysować, nie wiem, serce, motylka. Ja rysuję kwiatek i to jest środek. Teraz narysuję płatki. O, jeden i drugi i trzeci i czwarty i piąty. Pewnie nie widać, ale o to chodzi. Ja trochę poprawię, żeby kształt był bardziej okrągły. To jest na razie, tego nie będzie widać w ogóle. To jest część tej niespodzianki. O. Jest kwiatuszek. Ja mu dorysuję jeszcze tutaj taki listek, bo mi zostało puste miejsce. Ty też zobacz, co jeszcze chcesz dodać. Tylko chodzi o to, żeby te elementy na obrazku były w miarę duże. Ja mam taki kwiatuszek. Dobra. To teraz zapraszam Cię do części drugiej.
Do tej części zadania będziesz potrzebować jeszcze szyby. O tym chyba nie wspomniałam, prawda? Teraz tak, mam kartkę z obrazkiem i przyklejam ją do szyby, tak jakbym chciała komuś ten obrazek pokazać. Czyli znajduje się on po tamtej stronie. Przyklejam ten obrazek taśmą. Ja akurat mam taśmę malarską, ale Ty możesz użyć zwykłej taśmy. Przyklejam, żeby mi się nie przesuwał. I widzę, że przez kartkę prześwieca ten wzór, który narysowałam wcześniej. Czyli widzę tutaj kwiatek. Nie wiem, czy Ty to widzisz w ogóle. Czy to widać na tym filmie? Chyba nie. Ale trzeba użyć wyobraźni <laughs> troszkę tym razem. Dobra. Mam białą kredkę i słuchaj, i teraz odrysuję ten wzór, który prześwieca mi z kartki tą białą kredką. To jest kredka świecowa, bo ważne jest, żeby ta kredka była tłusta. Jeśli nie masz kredki świecowej, możesz użyć po prostu białej świecy. Chodzi o to, żeby dużo tego wosku zostawić na tym obrazku. I żeby wyszła nam z tego niespodzianka dla kogoś, kto będzie później ten obrazek malował, to po prostu rysujemy kredką po tej drugiej stronie, czyli tej innej niż jest ołówek. Ołówek jest po tamtej stronie, tak jakbym chciała pokazać ten rysunek sąsiadowi. A zamalowuję tutaj teraz kredką, zamalowuję te płatki. Trzeba zrobić tak grubo to zamalować. Można zrobić przerwę, jeśli ręka rozboli, ale ważne jest to, żeby kreski, które robisz, były grube. Od tego zależy, jak później ładnie wyjdzie ten obrazek, który będziemy malować farbami. Ja już teraz robię liść. Liść w ogóle pogrubię mocniej. Zrobię taką kreskę jeszcze, o. Jeszcze, słuchaj, tutaj zrobię takie kreseczki w środku dla lepszego efektu. Kreskuję, kreskuję, kreskuję. O.
Dobra. I jeszcze odrobinę bardziej zakoloruję. Trudno <laughs> mówić o kolorowaniu, jak się ma biały kolor, no ale zakreślę po prostu ten środek. Dobra. Trochę to widać chyba na filmie. W każdym razie jest gotowe. Zaraz odczepię rysunek i kolejna część będzie znowu przy stoliku. Jestem znowu przy stoliku. Odczepiam teraz sobie resztki tej taśmy. O, ładnie się odczepiło. No i zobacz. Coś widać. <laughs> Moja biała kredka miała odcień kremowy, więc ja delikatnie widzę ten wzór, no ale na filmie nie widać. I o to właśnie chodzi, żeby było widać jak najmniej, żeby to była niespodzianka. Teraz będzie potrzebny klej i będzie potrzebny karton, żeby przykleić kartkę. Kartkę z obrazkiem odwróć teraz na tą stronę, gdzie był szkic ołówkiem. Widzisz, tutaj narysowałam ten kwiatek ołówkiem i po tej stronie z ołówkiem maluję kartkę klejem. Czyli obrazek kredką został po tamtej stronie. Chodzi o to, żeby przykleić tą stroną z kredką do góry. Dobra, smaruję brzegi obrazka klejem. Chodzi o to, żeby się dobrze przykleiło, żeby nic nie odstawało. No i jeszcze środek. Dobra, jest. I przyklejam do kartonu, tak żeby ołówek był zakryty, czyli tą stroną narysowaną kredką do góry, tą niewidoczną, tak? Dobra. Wyrównuję brzegi, żeby było jak najmniej zagnieceń. No dobrze. Gotowe. To jest właśnie ta kartka niespodzianka. Teraz odłożę ją, żeby klej dobrze wysechł, a później pokażę Ci, co robimy dalej. Do zobaczenia.